Z tej strony Kiku elo, dzisiaj zagramy, zobaczcie zaraz, zaraz co gramy, tak, dzisiaj zagramy, jak powiedzieć, w ulepszoną wersję Sonika, zobaczycie sami, jak to będzie wyglądać, o, to tak wygląda, tak, tak, gramy ulepszoną wersję Sonika X, jak chcecie kolejnych odcineczków tak z tego, stawcie subika i łapeczkę w górę, okiem przechodzimy, wiem, że w tym wszystkim to jest takie ciekawe, kiedyś to sprawdzałem, kiedyś, ale po prostu to zaraz zobaczycie sami, o co chodzi. Dobra, jak coś, jesteśmy teraz z Tailsem, tak, normalna gierka tu jest, latamy z Tailsem, chodzimy sobie Tailsem, tak, chodzimy sobie, latamy i sobie chodzimy, no. I teraz zobaczcie sami, będzie ciekawy moment, który, gdzie hello, card, czyli witaj? Chyba jakoś tak, witaj, czy jakoś tak. Dobra, my chyba sobie polecimy, jak... My chyba sobie będziemy chyba latać lepiej, o. Latać chyba będziemy lepiej. Tails, nie! Dobra, już wolę chyba sobie jakby tak już. Jak już wolę tak sobie chodzić. Okej, no i ta popularna piosenka jeszcze jest od Sonika Exe. Ta od tyłu. Wiecie, ta od tyłu. Z tego z klasycznego. Ja nie mogę. Wszędzie jest krew, jak zamiast wody to jest krew. Tak. I teraz zobaczcie sami, co tam dalej pisze. Kto zna angielski, to wie, o co tu chodzi. I teraz zobaczcie sami. Jak coś to trochę mi wyświetlać. I teraz zobaczcie sami. Teraz jakby jest taka głęboka piosenka, jakby już taka creepy, głęboka piosenka. Bardziej jest taka, powiedzieć, taka jakby taka straszna już, tak. O Jezu. Ja troszkę, bo tak cicho chciałem, jak coś troszeczkę bym cicho chciałem jakby posłuchać tej piosenki i widzieliście, tak. Oj, i nie ma już ratunku. Oj, widzowie, teraz już nie mamy ratunku, niestety, giniemy. Rip będzie, tak. Dobra, latamy sobie, latamy, latamy.
O Jezu. Ja wiem, że to jest jakby ulepszona wersja i teraz przeczytajcie Sonika Exe. O nie, na dół, na dół! O kurde. No, i teraz zobaczycie sami, o co chodzi. Zobaczycie, jak teraz, co teraz z nami zrobi, zobaczycie to. Ja wiem, ale nie chcę tutaj wam tak zdradzać, ale zobaczycie, o co chodzi. Rozerwał go. O Boże. Jeszcze tak odwrócił głowę. O, ja nie mogę. Dobra, lecimy do Knucklesa. Tak. Kolejny będzie Knuckles, tak. Zabieramy go. No i tu jakby to mamy jak normalnie, normalnie jest, co nie. A potem będzie nienormalnie. Wiecie, dlaczego potem jest nienormalnie potem. No. Teraz już robi już się nienormalnie, bo Sonic Exe wchodzi, tak. I zobaczcie sami, wszędzie, wszędzie są te piły, te takie mechaniczne. Wszędzie są piły mechaniczne, tak. Tu krew jakaś, tu jest krew. A, zapomniałem, zawsze tam trzeba zawsze muszę tam wpadnąć. Co dalej? Jak coś, to dla was daję, żebyście to przetłumaczyli sobie. Jak to jest na angielski, to wie, o co chodzi w tym. Jakby tak nie znam angielskiego, to ja to tak wyczytam, bo ja nie wiem. Ja nie wiem, co tam pisze, ale żeby odczytujecie, na przykład narzucają cały ten tekst. I teraz nie mam już jumpa. O fuck. O nie. I teraz już wam pokażę, że o. Patrzcie sami. I teraz wam muszę pokazać, widzicie głowę Sonika, jak ona mu się obraca? Zobaczcie sami, jak mu się obraca głowa Sonika. Widzieliście to? Jak obraca się głowa Sonika Exe? Jakby to jest jakby taka trochę ulepszona wersja z Sonika Exe, bo to mamy efekty jakieś, tak? Dobra, i co powiedzieć? Papa Knuckles. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Papa Knuckles. Pa, pa. Ja pierdzielę. Jeszcze to odwrócenie jego głowy za... To, widzicie te tło? Co go... I mam ostatnią ofiarę.
Eggman. Tutaj Eggmanem chyba będziemy mogli powiedzieć skakać? Tak, będziemy mogli sobie tu chodzić. I to będzie chyba najlepsza część, to z tego wiem, z Eggmanem. Że najlepsza część z Eggmanem. I to będzie, zobaczycie sami, to będzie najlepsza część z Eggmanem. Naprawdę. I to jest najlepsza część w tej całej grze, naprawdę. Najlepsza część w całej grze. Naprawdę. Chodzimy sobie korytarzem ciemnym, o, z pochodniami, z jakimiś lampuniami. Tak. I to jest najlepsze. I to jest najlepsze. To jest najlepsze w całej grze. Naprawdę. I zaraz coś wam pokażę, co tam będzie. Bo tam będzie głowa Sonika Exe, ale zobaczycie, jak ona będzie straszna. Oj, widzicie to? Te ręce. Te ręce się pojawiły już. Te ręce się pojawiły. I zobaczcie sami. O kurde. Jeszcze takie dwa duszki przy nas są jeszcze takie. Sonika Exe, jeszcze są takie dwa duszki. Jaka będzie śmierć? O Boże! Będzie jumpscare. Tak, to będzie jakby taki jumpscare. Będzie on straszny. Będzie straszny. O fuck, jumpscare, nie, proszę. O fuck, jumpscare. No rób, dawaj, no. Typie. Ja się boję. Aha. Jak coś, jakby. Nie. Ja się boję teraz, widzowie, naprawdę. Jestem teraz na odległości, teraz się boję. Boję się. Jak to będzie jumpscare, to ja nie wiem. What? Co jest? Ty, co jest? What? O kurde. Ale spokojnie, to jest tylko gra, to nic tam się nie stanie. Co jest?
Co jest? Ojej, jumpscare? Okej. Okej, to było wszystko. Okej, dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, lajka i elo. Co to było, to ja nie wiem.